Otwierasz oczy. Sprawdzasz na telefonie godzinę. Masz nowy budzik, dźwięczną melodyjkę. Masz jeszcze czas, szybka toaleta z krótkimi filmikami. Potem śniadanie przy
Sędzia, mam do ciebie wielką prośbę, bo prawdopodobnie będziesz to montował. Wrzuć licznik, ile razy w tym materiale padnie słowo AI, czy to ode mnie, czy to od niego. Ale najlepsze, co się wydarzyło w AI, to jest to, co ostatnio wam polecałem, <laughs> kurwa, te piosenki wygenerowane w AI. Kutas Records. Korzystajcie, póki jeszcze nie spadło z YouTube'a, nie? To akurat to jest zajebiste, to mi się w chuj podoba.
dźwiękach nowego zespołu, a w autobusie czytasz skrót najważniejszych informacji. Większość z tego, co widziałeś, słyszałeś i przeczytałeś, nie jest dziełem człowieka. To wytwór AI.
Nieraz już się zdarzyły fuck-upy, nie? Że widzicie jakiś artykuł, może akurat nie czytaliście, no ale ja widziałem takie artykuły, że tam pojawiało się, zapomnieli na przykład usunąć prompta, albo prompta też wkleili i wiecie, i było na początku, że wygeneruj artykuł o czymś tam, nie? I no, więc ludziom się nie chce pisać. No nie dziwne, bo kuźwa jest taki zalew informacji, że po prostu kto pierwszy, ten lepszy, więc wiecie, zamiast pisać wypracowanie na, nie wiem, na 1000 słów, to po prostu napisz mi 1000 słów o tym. No i jakoś to idzie. I później no łatwiej, szybciej jest to po prostu przeczytać i lekko skorygować niż samemu pisać, a że w międzyczasie zdarzają się fuck-upy, bo coś zmyśli, no to już trudno, nie?
52% wszystkich pisanych treści online to prompty. Analiza Guardian odkryła, że 9 z top 100 najszybciej rosnących kanałów na YouTubie zawiera treści generowane przez AI. Te liczby nie opisują przyszłości, opisują dzisiaj. Rewolucja AI to nie tylko wyzwanie techniczne, ale też obawa, czy rzeczywistość, którą oglądamy w internecie, oddala się coraz bardziej od tego, co naprawdę prawdziwe. Simon Wilson, brytyjski programista, wymyślił termin AI slop, czyli cyfrowy bałagan, bagno, pomyje, no, by określić treści wypełniające przestrzeń, które priorytetyzują szybkość i ilość nad substancją i jakością. Obrazy, filmy, tekst, dźwięk. Wszystko tworzone przez AI, często bez dbałości o dokładność czy wartość. Ale prawdziwy problem nie polega tylko na tym, że AI generuje śmieci. Prawdziwy problem polega na tym, że AI uczy się z własnych śmieci. Wyobraźmy sobie eksperyment. Prosisz kogoś, żeby narysował kota. Potem prosisz następną osobę, żeby skopiowała ten rysunek. I kolejną, żeby skopiowała kopię. I tak dalej, i tak dalej. Po 5 kopiach kot wciąż wygląda jak kot, no ale coś jest nie tak. Po 10 kopiach to już nie wygląda jak żaden prawdziwy kot, a po 200 kopiach nikt nie wie, co to miało być. Dokładnie
Ej, ale w sumie to jest coś, czego nigdy nie kminiłem, bo przecież AI musi się z czegoś uczyć, nie? Musi być jakaś baza materiałów, z których czerpie i faktycznie, jeżeli dzisiaj trenujemy jakiś model, ten model korzysta z tego, co wypluł inny model, no to faktycznie, kuźwa, to się może tak zapętlać, że zaraz będzie totalne gówno produkowane. No ej, to jest dobra rozkminka, bo przecież już były te awantury o to, że no, że korzystają na przykład do trenowania modeli z danych, do których tak naprawdę nie mają własności, nie? Te wszystkie korporacje. No były takie, nadal pewnie są. I kurde, to jest to, nie? Że początkowe wersje to korzystały z tworów wytworzonych przez prawdziwych ludzi, więc jakby mogło się realnie czegoś nauczyć, a teraz to się uczy samo od siebie. No i pytanie, czy to się zaraz nie zapętli, że będzie totalne gówno.
To zdarza się z AI. Naukowcy z Nature, jednego z najpoważniejszych czasopism naukowych na świecie, dali temu nazwę. Model Autophagy Disorder. W skrócie MAD, zaburzenie autofagii modelu. Jest to analogia do choroby wściekłych krów. W latach 90. niektórym krowom mózg zmienił się dosłownie w gąbkę. Dlaczego? Bo ludzie karmili je zakażonym mięsem innych zwierząt. Z AI jest podobnie. Czat generuje tekst, potem on trafia do internetu. Nowy model AI uczy się z tego tekstu, potem generuje kolejny tekst zawierający błędy i przeinaczenia i tak w kółko, aż wszystko zamienia się w bezsensowny bełkot. Już po zaledwie 5 generacjach trenowania na syntetycznych danych modele tracą zdolność do odtwarzania oryginalnej rzeczywistości. Błędy się kumulują, a każda kolejna generacja modelu AI pogłębia problem. Jeszcze bardziej alarmujące jest badanie opublikowane w British Medical Journal. Naukowcy zastosowali test używany do wykrywania demencji u ludzi do programów AI. Wynik? AI wykazało znaczące upośledzenie poznawcze, podobne do ludzi we wczesnym stadium demencji. AI na jednym czasie zapomina, co wygenerowało. Tralalelo tralala. Brzmi jak nonsens, prawda? To trzynożny rekin w niebieskich trampkach Nike. Pierwsza wiralowa postać z uniwersum Italian Brainrot. Serii absurdalnych obrazów stworzonych przez AI przedstawiających hybrydy zwierząt z codziennymi przedmiotami. Na TikToku hashtag Italian Brainrot osiągnął 3 miliardy wyświetleń. Ten chaos został natychmiast skomercjalizowany. Karty kolekcjonerskie Panini, tak, tych samych Panini, którzy robili naklejki do Twoich dziecięcych albumów, czyli Skiffy Doll Italian Brainrot Trading Cards, gra w Roblox, Steal a Brainrot czy zabawki. To nie jest element kultury rozrywkowej, to jest produkt wypluty przez algorytm i natychmiast przekształcony w towar.
Co sądzicie o tym Robloxie? Bo ja sam nie grałem, ale przez to, ile razy dostawałem pytanie o to, czy zagram w Robloxa, albo jaki mam nick na Roblox, to już znienawidziłem tej gry, nie?
Co w tym złego? To tylko głupie filmiki. No, problem w tym, że niezależnie od intencji tych, co wygenerowali pierwsi, są one oparte na pracach innych ludzi, którzy się na to wcale nie zgadzali. Oczywiście nie kropka w kropkę. To, co sami wykonali, zostało wsadzone do danych, które posłużyły za jeden z wielu wzorów. Zostało przeanalizowane piksel po pikselu, znak po znaku, by na zasadzie statystyki i częstości skleić coś innego, którego by
Najchętniej bym zalegalizował. My man, my man widzę. <laughs> Nie wiem pojęcia, co to jest. No i słuchajcie, no i kuźwa, jak działają te algorytmy? No tutaj generalnie poruszamy się w tematyce Souls-like'ów i kuźwa, najczęstsze chyba, no teraz może już nie aż tak bardzo, ale w pewnym momencie najczęstszym pytaniem było, czy gram w Robloxa. Nigdy nie grałem, A nawet na kanale u mnie chyba o tym znajdziesz.
Jednak nie było, gdyby nie te skopiowane prace. W grudniu 2022 roku amerykańska ilustratorka Kelly McKernan odkryła coś przerażającego. Ludzie wpisywali jej nazwisko w Lens AI, aplikację, która używała Stable Diffusion, i otrzymywali obrazy w stylu Kelly McKernan. Bez pytania jej o zgodę, bez płacenia jej grosza. Jej życiowa praca, styl, który rozwijała przez dekady, został skopiowany przez maszynę i oferowany każdemu za kilka dolarów miesięcznie. Wraz z innymi artystami złożyła wtedy pozew przeciwko właścicielom aplikacji
No właśnie, nie? To jest to, o czym wspominałem, czyli że generują coś na podstawie pracy czyjejś, nie płacąc za to. I to jest ten zbiór danych, który no. No właśnie, to jest dylemat chyba obecnych czasów, nie? Jak tutaj to prawnie ogarnąć? Wiecie, nawet jeżeli jakaś korporacja użyje sobie czegoś niedozwolonego do trenowania, no skąd ty możesz o tym wiedzieć?
oskarżając ich o wykorzystanie ich dzieł oraz zbioru 5 miliardów obrazów prawdziwych twórców z internetu bez zgody autorów. 5 miliardów prac, za których wykorzystanie nie zapłacili nic. 12 sierpnia 2024 roku amerykański sąd odrzucił wnioski firm AI o oddalenie części pozwu i w przełomowej decyzji uznał za prawdopodobne, że platformy AI naruszają prawa autorskie artystów, pozwalając sprawie ruszyć dalej do postępowania dowodowego. W międzyczasie inni twórcy desperacko próbują się bronić przed trenowaniem modeli ich twórczością. I nawet powstały narzędzia, które miały maskować styl artysty lub truć dane treningowe AI. Jednak w odpowiedzi zawsze pojawiał się kontrprogram. W tym momencie artyści są bezradni wobec technologii, która kradnie ich pracę szybciej, niż oni mogą nawet próbować ją chronić. A sprawa jest warta świeczki, bo w grze są pieniądze. I to ogromne. Według raportu Światowego Forum Ekonomicznego rynek AI w mediach, sztuce, rozrywce ma wzrosnąć do 120 miliardów dolarów do 2032 roku przy rocznym tempie wzrostu na poziomie 26%. Wygląda to jak mokry sen inwestora. No ale z drugiej strony nawet 80% projektów z zastosowaniem sztucznej inteligencji w tych branżach kończy się porażką. Powód? Zła jakość danych i brak sensu biznesowego. Firmy wpychają AI wszędzie, nie zastanawiając się po co. Wniosek z raportu: biznes rozumie efektywność,
Fakt, zauważyliście, że od jakiegoś czasu, niezależnie gdzie wejdziecie, na jaki program, to praktycznie kuźwa już AI jest wszędzie. I no z mojego doświadczenia to tak sobie działa. Nawet w takich miejscach, słuchajcie, jak, no wy pewnie możliwe, że nie korzystacie, ale w YouTube Studio już zaczęło się, wiecie, wygeneruj mi pomysły na film z AI, nie? No to już wszędzie jest wpychane.
ale nie rozumie twórczości. Internet miał demokratyzować sztukę i pozwolić artystom dotrzeć do globalnej publiczności. Przez lata tak było. DeviantArt, Instagram, ArtStation, ba, nawet Twitter. Tam artyści mogli dzielić się pracą, budować społeczności, by mogli w przyszłości sztuką zarabiać na swoje życie. Ale rozwój AI sprawił, że zamiast demokratyzacji mamy koncentrację. Wielkie firmy technologiczne trenują swoje aplikacje na dostępnych danych, jednocześnie nie płacąc ich oryginalnych twórcom. Bo przecież nie sprzedają i nie kopiują cudzych prac. A artyści i wykonawcy tracą płacę, bo po co płacić więcej, skoro czat zrobi to samo w cenie tylko płatności za aplikację. Ale problem nie kończy się na tworzeniu kiepskich produktów cyfrowych i pogorszeniu sytuacji ekonomicznej w branży sztuki.
Każde generowanie tekstu, obrazu czy muzyki spłaszcza kulturę do wersji średniej, gładkiej, przewidywalnej, bez ryzyka i odcisku palca artysty. Prompt podsuwa frazy, które statystycznie pasują. Obrazy i kadry skleja z modnej palety barw czy popularnych motywów. Efekt może być natychmiast ładny albo poprawny, jednak zawsze przewidywalny i wtórny. To średnia z internetu.
Może to jest to, co ja widziałem, ale przy tych wygenerowanych obrazach myślę, że większość jesteśmy w stanie rozpoznać, co jest AI, a co nie jest AI.
Dodatkowo jeszcze algorytmy premiują to, co już znane i działające. Kultura więc zaczyna krążyć w kółko. Coraz rzadziej spotykamy rzeczy nierówne, ryzykowne, dziwne, czy te, które przesuwają granice. Tracimy to, co do tej pory napędzało rozwój. Nowe głosy, idee, lokalne akcenty, kontrargumenty i osobisty ślad autora. Zostaje jeszcze kwestia samej twórczości. Nie tylko tej profesjonalnej, nie tylko tych autorów, którzy mają o co walczyć na poziomie własności intelektualnej, ale też o osoby, które tworzą nawet coś pokracznego i bardzo złego technicznie, bo się uczą albo
Ten w Google. No to ja myślę, że 100% AI akurat. To widać taką pastelowość, bym to tak określił, taką pastelowość tych wszystkich obrazów.
po prostu robią to dla przyjemności. Bo powszechność czatów zachęca do inspirowania się. Podaj mi pomysły na wypracowanie, narysuj karykaturę na podstawie zdjęcia, napisz zabawne życzenia urodzinowe dla mojego przyjaciela. I pewnie to oszczędza czas, sprawia, że dowozimy to, czego wymagają od nas w pracy, w szkole czy w relacjach. Ale badania z MIT Media Lab pokazują, że być może tracimy coś więcej niż autentyczność. W eksperymencie z użyciem obrazowania aktywności mózgu grupy studentów, którzy pisali teksty z pomocą czatów, nie tylko pisali najnudniejsze teksty. 78% z nich nie pamiętało, co przed chwilą napisało, a ich mózgi wykazywały znacznie mniejszą aktywność niż tych uczestników, którzy pisali teksty w pełni samodzielnie lub ze wsparciem przeglądarki internetowej.
Tutaj wydaje mi się, że problemem jest to, że po prostu te rzeczy, które się wymaga od studentów, są na tyle nudne, że ja się nie dziwię, że oni lecą po najmniejszej linii oporu. Tym bardziej, że mają robić rzeczy, no sam byłem studentem, co wiem, nie? Robisz rzeczy tylko i wyłącznie na zaliczenie, żeby za miesiąc nie pamiętać o tym zupełnie, bo <laughs> żeby po prostu przejść jakiś przedmiot. No to ja się nie dziwię. Ja wtedy, jak ja byłem studentem, no to może było, ale nie było to tak rozpowszechnione jak teraz, więc prawdopodobnie też bym korzystał, żeby sobie przyspieszyć ten czas, który uważałem wtedy za zmarnowany. Linia najmniejszego oporu. No, różnica w tym, jeżeli na przykład chcesz się czegoś nauczyć i widzisz jakby sens poświęcania na coś czasu, a kiedy po prostu robisz to, bo musisz, nie?
Aktywność nie wróciła do normy. Jakby praca z asystentem AI sprawiała, że później trudniej zacząć myśleć samodzielnie.
Ale to jest wniosek, który mówiłem ostatnio, jak oglądaliśmy w temacie AI jakiś materiał i go powtórzę. Uważam, że po prostu jeżeli masz dane zagadnienie, no odnoszę się tutaj znowu do programowania, jeżeli masz dane zagadnienie i sam wpadniesz na pomysł, sam rozwiążesz dany temat, bez pomocy Nie musi to być AI, nie może to być osoba, którą zapytasz o to, jak to rozwiązać i jeżeli dostaniesz rozwiązanie podane na tacy, to nie zapamiętasz tego, nie zrozumiesz przede wszystkim tego i tutaj się pojawia problem, nie? A w dobie dostępu do AI po prostu nie musisz poświęcać czasu na dany problem, przez co nie rozumiesz tego problemu realnie.
Sierpniowy dzień 2025 roku. Polski internet buzuje od oburzenia. Grafika leci z telefonu na telefon, z profilu na profil. Zdjęcie, na którym najważniejsi europejscy przywódcy czekają na spotkanie z Donaldem Trumpem. Wyglądają, jakby czekali na dywaniku u dyrektora szkoły. Jest tylko jeden problem. Emmanuel Macron ma na tym zdjęciu cztery nogi. To nie jest oczywiście prawdziwa fotografia, to jest obraz wygenerowany przez ogólnodostępny czat, udostępniony pierwotnie na rosyjskich mediach społecznościowych. W Polsce pierwszy opublikował je Oskar Szafarowicz. Pół godziny później media społecznościowe kanału Zero. Potem rozlało się po mniejszych i większych profilach. Pełen błędów tak oczywistych, że każdy powinien je zauważyć, ale długo nikt nie zauważył, nie sprawdził, albo zauważył, tylko myślał, że to oczywiste, albo co gorsza, zrobił to z premedytacją. Ale to nie był jednorazowy incydent. Tego zdjęcia nie wygenerowały dzieciaki, tylko rosyjska propaganda.
No w dzisiejszych czasach widzimy dziennie tyle informacji, że po prostu nikomu się nie chce tyle czasu spędzać i weryfikować to wszystko. Widzisz takie zdjęcie, wniosek masz w przeciągu pół sekundy i no nie chce ci się poświęcać dodatkowych sekund na weryfikację tego wszystkiego, bo po prostu kolejna informacja już czeka w drodze. Żyjemy po prostu w takich czasach, gdzie jest za dużo informacji. Przepraszam, że przerywam inny temat, ale Relik zabił Kalameta pałką 40. Dobra, Worf, w sensie pozwalam. <laughs> Dobre info, brawo Relik, brawo, brawo. Kolejny zaraz dołączy. Esunia, a jednak jesteś tutaj, dobra, no to Esunia, brawo dla ciebie.
Dowody na dotyk czatu byłyby ewidentne, ale i tak był powszechnie rozpowszechniany przez nawet profesjonalne media. Bo fake newsy to realny problem w dziennikarstwie.
Aż zaklaszczę.
Ekipa z BBC przetestowała cztery najpopularniejsze modele AI: ChatGPT, Microsoft Copilot, Google Gemini i Perplexity, by sprawdzić wiarygodność wygenerowanych odpowiedzi w oparciu o aktualne wiadomości.
O dobra, to zobaczymy, z czego warto korzystać.
Okazało się, że w 51% odpowiedzi były istotne przeinaczenia, brak kontekstu lub manipulująca narracja. Co piąta odpowiedź zawierała błędne daty, liczby czy nazwy, a 13% cytatów z BBC było, no, nie było, no bo one nie istniały. Inne badanie z udziałem 22 mediów publicznych z 18 krajów wykazało, że generatywny AI w 45% przypadków zniekształca wiadomości, niezależnie od języka czy tematu. W skrócie, jeśli pytasz chatbota o newsy, to z dużym prawdopodobieństwem dostaniesz odpowiedź zawierającą dezinformację. Dlaczego tak się dzieje?
Po pierwsze, modele często halucynują, bo kiedy brakuje im danych, zmyślają. No bo według twórców czatów ludzie nie lubią odpowiedzi nie wiem, no a po drugie AI nie ma mechanizmu pilnowania prawdy.
No i jeżeli ludzie po prostu na przykład wrzucą celowo jakieś zdjęcie z informacją i tam jakby można po komentarzach nawet wysnuć jeden wniosek, no to jak AI ma to zweryfikować tak szczerze, nie? Musiałoby mieć jakąś, nie wiem, analizę, czy na zdjęciu nie ma czterech nóg i czy to nie jest coś wygenerowane przez AI, tak? Chyba w chwili obecnej nie ma czegoś takiego.
Wygładzając narrację, można tu coś zmienić, tam coś dopisać, co całkowicie potrafi zmienić sens informacji. Co więcej, treści generowane przez AI rozchodzą się w sieci około 30% szybciej niż podobne fejki stworzone przez ludzi. No dlaczego? No przypuszcza się, że AI stosując neutralny, przyjemny styl i pozytywną narrację, na przykład żartując, ludzie mniej się wtedy kłócą w komentarzach i chętnie podają to dalej. Badanie, które przeanalizowało ponad 91 tysięcy postów z Twittera, odkryło, że stworzona przez AI czaty dezinformacja otrzymuje 34% więcej polubień, prawie 11% więcej retweetów i 10% więcej wyświetleń niż taka napisana przez człowieka. I żeby nie było, w badaniach społecznych na całym świecie ludzie stwierdzają, że deepfake'i to poważne
Kuźwa, jeszcze jednego żarcia nie zjadłem, a już kolejne dostałem. Czekajcie, szybko trzeba stestować. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Jeżeli mnie otruła, jesteście świadkami. Ale dobre, dobre.
zagrożenie dla demokracji. W Polsce było to aż 85% badanych, ale to tworzy podwójne zagrożenie. Nie umiemy rozpoznać fejków, ale jednocześnie kwestionujemy wszystko, bo może być to wygenerowane.
Jeżeli to jest mój ostatni posiłek, to najważniejsze, że było dobre, nie?
Tworzy to słaby fundament dla zaufania społecznego. I w sierpniu 2025 roku Kanał Zero przeprosił za tego fejka, ale nawet jeśli każde udostępnienie nieprawdziwej informacji będzie sprostowane, to one nie przestaną się pojawiać. Każdego dnia rośnie liczba aplikacji chroniących obrazy przed wyciągnięciem ich do baz treningowych. W tym samym czasie tysiące uczniów używa AI do pisania esejów, których nie pamięta. Kolejne pół miliarda obrazów wygenerowanych trafia do sieci. Analitycy z Galaxy Research ostrzegają, że w ciągu kilku lat internet może być nawet w 99,9% syntetyczny. Boty już rozmawiają ze sobą na forach, generują artykuły, posty, memy, recenzje. Wszystko wygląda wiarygodnie, tylko w tej komunikacji nie ma żadnego człowieka, bo maszyna nie potrafi rozpoznawać, czy po drugiej stronie ma człowieka. W tym procesie tracimy połączenie z ludzkim doświadczeniem. Muzyka staje się bezdusznym tłem, teksty zbiorem fraz, obrazy kalką. Tracimy zdolność rozróżnienia prawdy od fałszu, a wraz z nią zaufanie, które spaja społeczeństwo. Tak jak wspomniałem, 85% badanych widzi deepfake jako realne zagrożenie dla demokracji i trudno się temu dziwić. Ale nie jest za późno. Możemy inaczej. Kolejne sprawy w sądach mogą stworzyć precedens, który ochroni prawa artystów przed cyfrowym wywłaszczeniem.
Możemy domagać się oznaczania treści generowanych przez AI oraz powszechnej weryfikacji źródeł i edukacji, która nauczy rozpoznawać
Ale to jest coś, co zaczyna chyba powoli wchodzić, nie? Nie wiem, czy to weszło, czy ma wejść, ale kojarzy mi się, że jeżeli na YouTubie wrzucasz coś, gdzie no widać, że wiadomo, że jest to wygenerowane przez AI, to musisz tam chyba jakiegoś checkboxa zaznaczyć, że to jest treść wygenerowana przez AI, więc no mam nadzieję, że to wejdzie wszędzie, no ale kurna, no nie oszukujmy się, no wrzucisz deepfake'a gdzieś, no nie oznaczysz tego, że to jest AI, prawda? W sensie zakładając, że taki był twój cel.
Możemy też tworzyć nowe standardy, takie na przykład jak proponuje Światowe Forum Ekonomiczne, czyli transparentność, odpowiedzialność i podejście zorientowane na człowieka. AI powinno pracować dla ludzi, nie zamiast nich, a tym bardziej nie przeciwko nim. Dziś twórcy, dziennikarze i artyści coraz częściej zostają poprawiaczami błędów maszyn. Robią często więcej za mniej. To trochę jak z budową i remontem w domu. Łatwiej jest zaczynać od zera, trudniej naprawiać. I są oni potrzebni, by treść miała sens. WEF przypomina, bez ludzkiego nadzoru i kreatywności modele zapadną się pod ciężarem własnych błędów. Więc jeśli przyszłość ma być ludzka, musimy tę ludzką stronę chronić i inwestować w edukację, w kulturę, w ludzi, którzy jeszcze potrafią myśleć, czuć i opowiadać. Bo AI może być użyteczny pod warunkiem, że nie pozwolimy przejąć mu sterów.
Spoko, powiem wam, że jeden na pewno ciekawy wniosek tutaj jest, jak dla mnie, że faktycznie teraz nowsze modele uczą się z błędów starych modeli i to jest coś, czego ja sam nigdy nie rozkminiałem tutaj. Ale w kwestii samego AI, no faktycznie jest też tak, że moim zdaniem to powinno być coś, co ci pomaga w pracy, ale nie coś, co robi za ciebie tę pracę. Bo no tutaj w branży, powiedzmy, że kreatywnej generuje obrazy, generuje teksty, generuje jakieś tam, nie wiem, dokumenty naukowe, cokolwiek z takich rzeczy. I to jest już coś, uważam, za daleko, czyli ta praca kreatywna. Jeżeli ci pomaga w robocie, tak jak na przykład ja staram się to stosować, czyli nie wiem, piszę jakiś kod i pytam się, załóżmy, wyskakuje mi błąd, czym może być on spowodowany, tak? Bo na przykład nie mam zielonego pojęcia, żeby mieć jakikolwiek zaczepienie. No i mi rzuci, że tutaj błąd może polegać na tym i na tym. No i mając wiedzę, doświadczenie, no to jestem w stanie też na dzień dobry stwierdzić, czy jest to coś <laughs> wartego uwagi, czy po prostu totalnie, totalnie mi to nazmyślał, nie? Do pomagania w pracy, ale nie do wykonywania za ciebie tej pracy. Taki mam tutaj wniosek z tego wszystkiego.